Witajcie, witajcie. Tak to. I tutaj Marurou, Tropus w postaci Tropus XD oczywiście. I jest pewien problem. Idę zrobić coś pojebanego. I właśnie. Zaraz zobaczycie, co idę zrobić pojebanego. Chociaż. Co ja miałem powiedzieć, kurde. Chociaż nie wiem, kurwa, co miałem powiedzieć. Ojej, oj, dobra, mniejsza o to. Idę, po tytule filmiku na pewno już będę wiadomo, co idę zrobić. Idę do tego kolesia, Dalhara chyba, zaraz zobaczę. Dalhar, dobrze, no tego. I chciałbym zmienić profesję. <clears throat> No kurwa, jestem pojebany, dobra. Ja wiadomo. Ech, którą chciałbym zmienić? Z tropiciela na wojownika, no nieźle, no. To idioci tylko tak robią chyba. Czyli ja. Wiadomo, wiadomo. Prawda, Kądziu?
No.
No to mój brat, wiadomo, nie? Chciał być przy tym, jak zmieniam profil. To jest te itemy.
No. A tak w ogóle to siema.
Nie. Te itemy tutaj na tropa widzę, tutaj na tropa, na tropa, na tropa. Wszystko pójdzie do depo, może kiedyś będę grał jeszcze tropem. Nie wiem, zobaczymy. Ale to może inną postacią na tropie. Dobra, mniejsza o to. Pyk. Chciałem zmienić na wojownika. Chcę zmienić, muszę tutaj relacjonować na bieżąco dla kogo tutaj, o to Piethana nie. Zukashi. Pozdro dla niego oczywiście, wiadomo. I tak, ja jestem pewien chyba, kurwa. Nie wiem.
Tak.
Kurwa.
No tak, nie macie tanka.
Cicho, zamknij się. Kurde, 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 nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj woja widzę, mistrz nie, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, kurde. No, dobra. Dobra, najwyżej stracę kolejne 80 SEO i zmienię na tropa. Nie no, żartuję. Będę wojem, dziękuję, do widzenia. Stracono. Ta profesja została zmieniona. Ja jebie, co ja zrobiłem? Muszę to skopiować. Nie wierzę w to, nie wierzę. Kurde. Tutaj muszę odświeżyć. Wciąż w to nie wierzę, co zrobiłem niestety. Kurde, to znowu się No Jezu.
Dobra, jestem wojownikiem, latam w gaciach, a za mną szczur. Hihihi. Siemanko, siemanko. Tutaj pewnie będą się teraz kurwa ze mną z gąsa śmiać, będą się ze mnie, ale dobra. Tutaj pyk. O, wiadomo co, w siłę, no nie, to jest pewne. Pyk, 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 pyk. Po 5 dajemy, tutaj 2, 7, o dobra, 2, 2, tutaj pyk. Ładnie, HP 15k, dobra. Ale dużo samą, kurde, ty, ja nie wiedziałem, że wojownik ma tak dużo samo, spoko. Tropem miałem ponad 5, no to luz, nie wiadomo. Teraz tak. Pyk. 4. Pyk. 5. Pyk. 7. Pyk. 8. A ta gówniana zbroja, którą zmieni niedługo, spoko loko. 10. 10, 61, sam. Ty, ale o co chodzi? Czemu ja mam tak mało tego sam? Ty, bo trochę nie rozumiem. Mało, strasznie mało. Ty kurde, myślałem, że będzie więcej trochę, ale dobra. Tak szczerze to Wojtek ma mało, także jeszcze tarczę sobie zrobię i jedną rękę, to wtedy będzie więcej chyba. A zobaczę, co tu do mnie pisają. O. Nie mam TP. Kurde, nie pomogę ci, kolego. I kasy też nie. I kasy mam, kurde, tylko 13 M, to nie wiem, czy nauki nawet starczy. Zaraz zobaczę w ogóle, jakie ja tu mam umki, bo skasowały się jakieś na pewno, a na drugich. O, dobra. Także tak. Ok, dobra, zaraz wbiję do nich tam, to zaraz zrobię cięcie i ZW. I zobaczymy się na rozdawaniu.
Mało? Mało cię nagrałem?
Dobra, odwróciliśmy nasz wizję, no i nagrywamy na bieżąco. Oczywiście. To są, teraz zrobię umki sobie pod dwurękę. Od razu mówię, że woja to tam nie wiem, czy ogarniam aż tak bardzo. Dlatego, już się bałem, że mam mało HP, ale to jednak będzie 30k ponad.
Prawda ci no.
Bo jeszcze muszę umki rozdać, to wiadomo, będzie więcej HP. A to jeszcze spokojnie, bo to zbroja jest początkowa. Ta jak kupię sobie za tydzień taką, na SEO wiadomo, taką zajebistą, ona będzie o 100% lepsza. I będzie spoko. I tak, teraz może skoczę sobie, nie wiem gdzie umki rozdać. Pomyślę. I chyba tak sobie pomyślałem, że nie wiem, czy rozdałem wszystkie, ale wszystkie rozdałem. Tak, to sobie może pójdę.
To może pójdę do Tornek. Rozdać w HP i w SA. Tak, SA. Bo SA to muszę mieć trochę więcej, wiadomo, i HP to też wiadomo. HP to podstawa, nie? Uwoja. Czyli będzie tak około 31k.
I panec.
Cicho. Czy będzie około 31k. Panca jeszcze starczy, będzie 900 około i ze zbroi jeszcze będzie 400 więcej, także te ile zbroja tak w ogóle daje? No to będzie 350 więcej, czyli prawie 2K bym miał, jakbym miał tą zbroję za SL. Ale SL mam ile na razie? 9. Jutro sobie kupię tą promocję. <clears throat> To będę miał 6 SL i 10 smoczych run, czyli jeszcze sobie kupię. Co sobie kupię? Szefa za 20, to już będę miał na spłatę pożyczki i wezmę sobie kolejną pożyczkę i sobie kupię zbroję. I tak właśnie zrobię. Będzie spoko. I teraz zobaczymy, czy mi starczy UM na dwa zestawy. HP, ile mi będę... O ty panie! Panie złoty. No 32,5K. No nie jest najgorzej, nie jest najgorzej.
Ale to też nie najlepiej.
No najlepiej też nie jest, ale jest, może być nawet, powiedzmy. O tak powiedzmy sobie. No dobra, dobra, szybko, szybko i zamknij się.
Bo masz pierek głównie.
I lecimy, lecimy do kurwa. U kogo się robi umki na woja?
U Alberta.
To będzie w jakim mieście? W Karkach.
Przedmieście.
W przedmieściach, dobra. Wszystko wiemy. A umki pod wyzwa. Pod wyzwa. O momencik może. Chwilę, ja zrobię cięcie, bo... Albo nie, nie zrobię cięcia. Tam umki pod wyzwa mam na stronie klanowej chyba. Także jest luz. Z tymi umkami pod wyzwa, a pod dwurękę. Czysta improwizacja. Jak będzie się coś nie zgadzało, to po prostu może zmienię, no wiadomo, nie? Brak zbroi jeszcze. Tej lepszej zbroi. Około, myślę, tak około 35 będzie. Dobra. Teraz skarka, tak. Czekaj, za 10 smoczych run dostanę, to plus 30 SL, to jeszcze 6 SL, a to spoko.
Dobra, to teraz lecimy. A, padłem właśnie, o Jezu, wstyd się przyznać. Uhuhu. Ale dobra, już nie będę się przyznawał lepiej, bo śmiech na sali, wiadomo, nie? A może sprawdzę jeszcze tą zbrojkę za SL. Na 35 SL kosztuje, ja mam jeszcze mnie nie stać. Tak. 40 SA, czyli SA będzie więcej, czyli około, będę miał około 13 SA. Siły ile daje, mnie interesuje, ta daje siły 73, czyli trochę więcej siły, czyli za czym idzie HP oczywiście, wiadomo, tutaj 1,5 punktu życia za punkt siły. I krytyk plus 2. O, i siła kryta. A jeszcze ważna sprawa. O cholera, badziewny krytyk. 1,5 K, z 2K powinien, z 2 ten powinien mieć mnożnik. Ponad 2. Nie wiem, zaraz zobaczymy. A jeszcze umki trzeba rozdać, to będzie około 1,8, 8, 1,8, o tak około.
Więcej.
Kurwa, jakie lagi. Sorry za przekleństwo, nie wiem, co się ze mną dzisiaj dzieje.
To stało się. To przez tą zmianę.
No, jestem lekko poddenerwowany, bo sam nie wierzę w co zrobiłem, ale poradzę sobie wojem, ja se nie poradzę, no. To teraz tak pod górę. Wiem, że umki mogą być chujowe, ale no, mówię, wojem grałem tam na privie, to 120 level, tam umki nie były zbyt rewelacyjne. Czyli zacznijmy może od podstawy, tak? Czyli speca broni. Dobra, co, czekaj, muszę popatrzeć, co tu mamy.
Ogłuch.
Uderzenie wręcz, osłona ciała, co to jest?
Ogłuch.
To nie wiem, to się przyda na jeden, tak? Ale to zaraz. <clears throat> Żądza krwi.
Ogłuch.
Szansa. Zamknij się, zaraz zrobię. Luz, luz, luz. Krwawa żądza, nie wiem, co to rozpraszające. Dobra, może tak, zacznijmy od ogłuchu. To podstawa, wiadomo, dla każdego woja 15% na ogół, dobra, jest. Obezwładniający, wiadomo, nie? Dobra, i błyska jeszcze walnę się. Pyk, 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 pyk. No, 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 dawaj. O, no i wytro jeszcze oczywiście, wiadomo, nie? Wytrącenie. Ile tam sam widzę? 1000? Tak, 1000 chyba sam. Czyli co? Ja mi za minutnik zasłonił? No 9. No to 9 sana to może być, spoko jest. Szansa wytrącenia. Mi się umki nie spodobają, to wiadomo, że zmienię, nie? Teraz tak, krytyczne wręcz. To może zacznijmy od ile nakrytą? 20. O, to już coś.
O! 7% na unik? No spoko. Zawsze coś, nie? A to co to daje? HP. A to też sobie zrobię. Ale to pod wyzwak chyba głównie będzie potrzebne mi. Zaraz jeszcze się zobaczymy. Silne? No nie jest rewelacja, ale będzie więcej tego jeszcze trochę, dobra.
No nie jest złe.
To tak, to teraz, o, żądza krwi, tak, oczywiście. Nie wiem, czy szeroki zamach robić, nie wiem, po chuj on mi będzie potrzebny. Do niczego mi niepotrzebny będzie, ciężko brane też na pewno zrobię.
Niepotrzebny.
O, tu widzę, że do mnie piszą, poczekajcie, zobaczę, o co chodzi. Bo już mi zaspamowali, pisałeś coś? Nie. Ale znowu to samo. Jak? Nasz i lotnie, to spoko. Taka zbrojka z Zonsa, nie wiem, ona. Zaraz sobie zobaczę. Porównam sobie. I tak, dobra, zranienie może zrobię. Chociaż jeszcze momencik. Najpierw może wściekłość, tak, dobra. Dobra, nie wiem, czy to zrobić. O nie, no to trzeba. To też ważna sprawa, nie? Osłona to nie, to nie, to nie, to nie. O, wyzwa raz, tak. Niszczyciela. Na Zonsa by się przydał chyba. Dobra, nie wiem. Zranienie zrobię i wytrzymałość jest potrzebna, będzie więcej HP. To jest 100% podności. Tak, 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 dokładnie tak. I tak, na niszczyciela nie wiem, ile mi musi zostać. To chyba niszczyciela walnę na początek. Zobaczę.
Na 3.
Nie no, 300, posrało cię, człowieku.
Dobra, to na 6.
Żeby obniżał tak z 300, 210, 240 i 300.
Okej, no okej.
Dobra. Dobra. Obniża 300, dobra. No to lubię. Ile mam energii tego w ogóle? Strasznie mało. To F miał ile? 160 koło.
A ty zrobiłeś kilku energii?
No brawo. Bo ja mam takie jak tylko trochę inny niż on, bo on miał buty inne i nie miał, rękawice miał inne i nasi miał ten sam, Pierek miał ten sam, to miał to samo, to nie wiem, to mi chyba zapychali, dobra. Oj, jak się to wie, że się.
Zasał.
To jedziemy z tym na razie może, z wytrzymałością, zobaczymy, jak mi HP będzie rosło.
O.
O ty. Dojdziemy może do
Tak, dojdziemy.
szefuniu.
Coś czuję, że będę miał więcej HP niż pojawię jednak, bo mam 38k. Jak dojdzie do 40, to uznam to za taki mój własny taki, no, sukces taki.
Też nie wiem.
Prywatny sukces, wiadomo, nie jak to jest. 35k. Myślę, że mi wystarczyć powinno. Gruboskórność zmniejszona jakby o głębokich ran, tak. Nie wiem, co chyba sobie, też nie wiem, czy to się opłaca aż tak teraz na tym. To podłowców, ale nie wiem. Chyba se w HP dam. A jak coś tam piszcie w komentarzach, czy coś źle zrobiłem, czy nie. Jeszcze się dopytam dzisiaj jakiegoś woja takiego ogarniętego znajdę.
Wiesz jaka?
Nie, to nic nie powiem. Końskie zdrowie. Nie wiem po co mi to, jak to na miks nie będę wydawał najwyżej więcej na miksy, nie? Albo nie wiem. Przełożę się z Marulą takie jajeczka, wiadomo, nie? Polotam sobie. Sprawność fizyczną się pyta mój brat, czy zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem. A to jedziemy 38. O, nie da się więcej. 35,5. No to spoko. No to teraz może zrób. Nie kliknąłem tego na szczęście, dobra. Nie wiem, co by tu jeszcze zrobić. Agresywny. Nie, na pewno nie szeroki, nie.
Jeszcze się
Szarża, nie. Dobra.
daj dawaj to końskie.
Końskie. W 2, tu. Ile dam?
Trochę.
To może tu. Tu.
No.
I powiedzmy, że jest spoko. <laughs>
Przynajmniej miksy ci więcej dał.
Dobra, czekajcie, tu coś do mnie pisze. Ok. Oj, GKM. Dobra. I co on gada? A. Verbatim. Dobra. To może tak. Zajmę się teraz questem. O kurde, 17 minut, no nieźle. Nie wiem, czy mogę teraz wstawiać, będę musiał jakiegoś SMS-a chyba wysłać, żeby wstawiać powyżej 15 minut filmiki, ale spoko, luz. To ja tak. W tym filmiku to było na tyle, rozłożyłem sobie umiejętności pod dwurękę. I co ja zrobiłem? Z czego ja będę bił w ogóle? Bo czekaj, ja muszę zobaczyć, czego ja będę bił. Jeszcze jakiegoś wiki muszę znaleźć albo coś.
Zobaczyć jaki krytyk.
I zobaczyć, jakiego kryta walnę.
Zobacz.
O, dobra, motylek.
Z czego ja tu mam? Wyzych, błysk. Obes. A, patrzcie, jak mu przypięknie. Ohu.
30 tylko.
O, tylko 18 energii, słabo. Słabo, słabo, słabo. Dobra.
Dobrze.
Idę z kimś PvP. O, teraz z Lorderkosem PvP. O, to dojdę do rana, zrobię cięcie, dojdę do rana, jak będę z nim walczył, to... Dobra, siemanko. Ja jestem, ale nie nagrałem PvP, bo... O, masakra jakaś. Cały czas padam, znaczy najlepsza walka to zostało 1%, czwarta, nie wiadomo. Także dobra, w tym filmiku to było na tyle, trzymajcie się, cześć.